Witam kochani, witam, pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa. Kochani, w jednym z rozdziałów Apokalipsy Jana czytamy, jak Jan widział walkę na niebie i oto Michał i jego aniołowie mieli walczyć ze smokiem. I wystąpił do walki smok i jego aniołowie, ale nie przemógł. I już się miejsce dla nich w niebie nie znalazło. Już się miejsca w niebie dla nich nie znalazło. I został strącony wielki smok, wąż starodawny, który się zwie diabeł, szatan, zwodzący całą zamieszkałą ziemię. Został strącony na ziemię, a z nim strąceni zostali jego aniołowie, czyli demony jego, które pasożytują na nas lub w nas, które gdy pozwolimy im wejść tylko trochę w nas, wówczas jesteśmy w stanie sami sobie z nimi poradzić. Ale jeśli pozwolimy już na większą fazę ich działania, wówczas sam człowiek nie jest w stanie ich wygonić. Więc usłyszałem donośny głos mówiący w niebie: teraz nastało zbawienie, potęga, królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca, bo oskarżyciel braci naszych został strącony. Czyli oskarżyciel, ten, co dniem i nocą oskarża ich przed Bogiem naszym. Kochani, tytuł, jak widzicie, oskarżyciele, pomocnicy oskarżyciele, pomocnicy szatana, przepraszam, pomocnicy szatana, katolicy i chrześcijańscy. Kim oni są? A są każdy z nas, kto właśnie nie rozumie, co się dla niego dokonało, ta osoba będzie uważała, że ona sama do czegoś dochodzi. Że ona sama, tak jak Żydzi w Starym Testamencie, składa ofiary przed Bogiem i te ofiary czynią ją lepszą. Ta osoba taka myśli, że to ona sama sobie zasługuje na zbawienie. Próbuje coś wypracować, próbuje chodzić na pielgrzymki, próbuje może większe datki dawać, ponad więcej niż dziesięcinę po to, żeby więcej dostać nawet dla siebie.
Dla siebie, żeby mieć więcej dla siebie. Nie dla królestwa, nie po to, żeby więcej dać, tylko po to, żeby więcej mieć. Kochani, czytamy o tym w Mateuszu, w Ewangelii Mateusza, że na uczcie weselnej, z uczty weselnej został wyproszony ktoś, kto nie miał szaty weselnej. Kochani, tą szatą weselną jest sprawiedliwość. Usprawiedliwienie poprzez krew baranka, nie przez naszą własną. Kochani, jeśli ktoś z nas uważa się za osobę pobożną, religijną, zamiast Chrystusa w nas, wówczas taka osoba nie pojmuje, co się dla niego dokonało, co się dla niej dokonało i ta osoba będzie zawsze oskarżała braci lub siostry. Zawsze będzie mówiła, Bóg cię pokara. Jak ktoś powie, że jest grzesznikiem, to odpowie, no to idziesz do piekła, jak się nie zmienisz i tego typu rzeczy, kochani. I my, zamiast nauczyć się wybaczać, gdyż nie wiemy, co się dla nas dokonało, wówczas my jesteśmy pomocnikami szatana. Oskarżamy braci i siostry nasze przed Bogiem 24 godziny na dobę. Kochani, Jezus powiedział przed odejściem, teraz ten, kto nie ma miecza, niech sobie weźmie w rękę miecz, niech sobie weźmie miecz. Miecz, czyli Jego słowo. Mieczem właśnie jest słowo Jezusa Chrystusa. Jezus powiedział, że dom, który budujemy, budujemy na właściwej skale, na dobrej skale, na dobrym gruncie, wysoko. Inaczej ten dom się rozpadnie. Dom, budowla, nie budowniczy tego domu, tylko budowla tego domu. Tą skałą jest Chrystus, my budujemy dom. Kochani, moje zdanie jest takie. Tak jak wiecie, były dwie świątynie Salomona, prawda? Szczerze, to pierwsza była tylko Salomona, gdyż Salomon ją budował. Druga świątynia już nie była świątynią Salomona. Kochani, i nawet ona była odbudowana z polecenia, póki się nie mylę, Cyrusa, czyli w ogóle kogoś, kto nie był Żydem. Ale Bóg działa na różnych płaszczyznach, w różnych ludziach, prawda? I kochani, pierwszą świątynią Boga był Adam. To jest moje zdanie, nie róbcie sobie z tego doktryny. To jest to, jak ja to widzę. Pierwszą świątynią Boga był Adam.
Adam był stworzony na obraz i podobieństwo Boga. I tym obrazem, podobieństwem Boga właśnie była miłość, która była w Adamie. Bóg stworzył człowieka, ponieważ Bóg był tak pełen miłości, że on nie mógł jej w sobie utrzymać i chciał, aby ta miłość pochłonęła całą ziemię. Aby wszystko było stworzone na obraz i podobieństwo Boga. Niechaj każde drzewo wyda swój własny owoc po sobie. Adam powinien wydać owoce po Bogu, czyli po miłości. I gdy Bóg uczynił Ewę z Adama, wyjął ją z Adama, Adam był pełen miłości. Powiedział, że to jest ciało mojego ciała, kość mojej kości, krew mojej krwi, dlatego będzie się nazywała kobietą. W języku hebrajskim w słowie kobieta jest część słowa Adam. Więc Adam był obrazem Boga wtedy, był miłością, ale gdy przyszedł szatan i zaczął szeptać swoim głosem, on mu to odebrał. Jezus przyszedł właśnie po to, aby odbudować drugą świątynię, drugiego odnowionego człowieka w nas, aby tchnąć po raz drugi tą miłość w nas. Adam oskarżał swoją żonę, swoją siostrę, ciało swojego ciała, krew swojej krwi. Jezus tego nie czyni. Jezus nie, czytamy, On nie będzie deptał po tlącym się, po tym, co się tli, tylko On będzie nawet dmuchał na to, żeby to się lepiej rozpaliło i On nie będzie odłamywał totalnie tego, co jest nadłamane. On chce to zbudować. Jezus chce, Jezus przyszedł, aby uczynić drzewo dobrym drzewem. Uczynić drzewo dobrym drzewem, a nie złym drzewem. On jest winogrodnikiem. On jest winogrodnikiem, On jest tym źródłem, a my jesteśmy gałęziami. Więc jeśli On w nas wkłada miłość, wówczas my chcemy do siebie przyciągać jak najwięcej tych gałęzi nowych. Wiemy, że ludzie inni mają też potrzebę. A jeśli przyszliśmy ze skalanym wciąż sercem, będziemy cały czas dniem sądu przez nas przemawiać. Bóg cię pokara, Bóg ci odpłaci. Pomagamy dalej szatanowi. Kochani, W księdze Nehemiasza czytamy, jak odbudowywano. Czy ja to znajdę teraz? Bo widzę, że trzeba się powołać na konkretny werset. Ojej, gdzie to może być? Nie wiem, powinienem go cofnąć. Powinienem go cofnąć. Nowy. To dziwne. Może to tu? Nie. Nie. Okej, już wiem. W Nehemiasza, Księga Nehemiasza 4:17. Kochani, gdy odbudowywano tą świątynię, tam zobaczycie, że właśnie musieli ją budować z kielnią w jednej dłoni, z mieczem w drugiej dłoni. Kochani, nikt z nas nie będzie budował swojej świątyni w świecie bajek Walta Disneya. Mamy mieć miecz, mamy mieć zbroję, tak jak Paweł napisał. Jezus położył szatana pod naszymi nogami, ale szatan wciąż żyje. My go mamy deptać. Nie pomagać mu oskarżać naszych braci i siostry, tych, którzy wciąż są zwolennikami tego świata, tych, którzy nie rozumieją, tych, którzy są opętani przez demony i my ich chcemy strachem przekonać, piekłem chcemy <laughs> przekonać, czyli średniowieczem, że będą pokarani, to lepiej, żeby przyszli do Boga ze strachu. A najlepiej jeszcze, żeby złożyli ofiarę po drodze, co? Tak jak właśnie w Starym Testamencie. Tylko dzisiaj nie ma ofiar krwawych, dzisiaj trzeba iść na pielgrzymkę, to pomoże. Ewentualnie mówić różaniec. W innych kościołach mamy konferencje chrześcijańskie. Kochani, byłem na wielu tych konferencjach. Poznałem wielu sławnych amerykańskich wykładowców Biblii, nauczycieli, proroków. Kochani, to mnie nie przybliża. Ich obecność mnie nie przybliża do Boga. Bycie z Bogiem, sam na sam, bycie z Bogiem, komunia przybliża cię do Boga i to cię czyni takim jak On. Wówczas ty widzisz Jego serce I chcesz, aby inni to mieli. Jeśli w tobie jest wciąż zakała sądu, przez ciebie przemawia szatan. Szatan, on chce, żeby ludzie ze strachu weszli na ucztę weselną w swoim ubraniu. I ty takie same ubranie w chwili obecnej też nosisz. Jeśli przekonujesz kogoś sądem do Boga, strachem, ta osoba nie jest w stanie wejść na ucztę weselną w ubraniu, które uszył mu Jezus Chrystus, w sprawiedliwości i w usprawiedliwieniu, jakie On uczynił. I my się w to mamy ubrać. Więc kochani, tak jak oni budowali drugą świątynię, a my jesteśmy tą drugą świątynią, pierwszą był Adam, cały czas ten głos, który powiedział do Adama i do Ewy, bierz te jabłko, przepraszam, bierz ten owoc, jedz, bo Bóg coś przed tobą ukrywa, ten głos wciąż jest. Te drzewo wciąż tam rośnie. Wciąż jest. Dopóki Bóg tego nie zniszczy raz na zawsze. A my mamy się nauczyć słuchać głosu, który do nas mówi. Ponieważ jest, kochani, wielu jest i było i będzie. Wielu chrześcijan, niektórzy będą nazwani prorokami nawet, którzy słyszą głos Boga, ale słyszą też głos szatana, tak jak każdy z nas, tylko oni przestali odróżniać to. Przestali odróżniać te dwa głosy. Jezus powiedział, moje owce będą znały mój głos. Moja owca wie, że jeśli ja zostawię 99 i pójdę za tą jedną, to nie po to, żeby ją zlać moim kijem pasterskim, tylko po to, żeby ją przywieść do reszty stada. Pozdrawiam wszystkich w imieniu Jezusa Chrystusa, kochani, i mam nadzieję, że zrozumiemy, kim my jesteśmy i dlaczego my i przez kogo my tacy jesteśmy. I co mamy rozsiewać też. Jeśli ktoś wciąż jest pomocnikiem szatana, niechaj przestanie nim być. Zamiast dawać mi minusa, mi ten minusik tu nie przeszkadza. Już w chwili obecnej nawet YouTube to zrobił tak politycznie poprawnym, żebym ja nie widział, ile mam <laughs> minusów, żebym ja nie widział, ile mam minusów, żebym się tym przypadkiem nie załamał, bo to będzie jeszcze, żeby broń Boże, żebym samobójstwo popełnił. Mnie to nie, kochani, mnie to nie wzrusza. Te minusy mnie nie wzruszają. Dobra, pozdrawiam raz jeszcze. Do usłyszenia.